I'm happy to we win 3-0. Of course, I'm not happy because Bartek has have an injury yesterday, and it's not good situation for him. But I'm happy to win. We win 3-0 against Olsztyn, who is in the last time it's start to play better. And for us, I think it's really, really important win.
Cała drużyna wygrała ten mecz, a nie indywidualności. Bardzo się cieszę, że zostałem wyróżniony, ale tak jak powiedziałem, jest to sukces całej drużyny i każdy włożył w to swoją cegiełkę no i super.
Yes. I think we need more stability, but this is something like what we must to work also. Today, like it's be like two new player, no new, but me and Taylor is not play every game, and maybe in the summer moment it's feel no, we are not like sure what we must to do and to push every time. But I'm really happy to we win 3-0.
No tak, wiesz co, graliśmy na początku bez emocji, tak chodziliśmy troszkę po boisku i widać było, że jakby nie byliśmy tak skupieni na 100%, to też trener powtarzał na czasach, że brakuje nam tego właśnie skupienia. No i gdzieś tam chyba w drugim secie pozwoliliśmy drużynie z Olsztyna dopaść nas. No i było tak ciężko. Zrobiło się na równi, ale odjechaliśmy po 21 punkcie i wygraliśmy tego drugiego seta i cały mecz no i super. Tylko się cieszyć, że wracamy na zwycięskie tory i mamy przed sobą kolejne trzy mecze, które też chcemy wygrać i fajnie zakończyć ten rok.
Yes, for sure. We have like cyclus of 4 games. We finish first one. Now we have like 3 in the row, if it's possible to say like this. And we must to be focused for each game. If we thinking for the now for the Jastrzębski and Radom, we have a problem. We must to think now against next our opponents.
Następne 3 dni będą luźne, a potem są dwa mecze, więc no, wydaje mi się, że jesteśmy gotowi na te dwa mecze, nawet w krótkim odstępie czasowym, bo mamy wyrównaną drużynę i każdy może zagrać na wysokim poziomie i pokazać dobrą siatkówkę, jaką prezentujemy.